O, tak jak mówiłem. Kubełka brakuje, widzieliście? Jak jest przerwa, to brakuje kubełka albo dwóch nawet. Teraz zobaczymy. Znowu. Leci. O! No. Ewidentnie. I leci sobie. Pszeniczka po 1400. Szkoda, że tylko 150 ton podpisałem. Dzisiaj mówię szkoda, kiedyś jak podpisywałem, mówię, a starczy. No i musiałem odebrać dwie łyżki, bo mieliśmy za dużo. I zaraz jadę zawieźć z powrotem, przesypać do silosu. Powiem wam, że te błoto jak ja widzę, to mnie normalnie... Nyniuś. Szlak mnie trafia od tego błota. Niby się tyle nie jeździ, bo tu nie ma już świń, nie ścieli się, ale błoto jest kurde koszmarne. No, normalnie jest błoto koszmarne. O, konie z tyłu biegną. Wczoraj pod koniec ładowania podajnik zaczął pukać. No i okazało się, że o, tak jak widzicie, brak kubełków. Kubełki wyciągnąłem, znaczy jednego już nie było wcześniej. Natomiast powyżej jest kolejny kubełek, który jest urwany. Trzyma się tylko na jednej śrubie, więc go też trzeba będzie wymontować. Mam tu zapasowy kubełek. W ogóle tych kubełków zapasowych miałem kilka, teraz się okazuje, że nie mogę ich znaleźć. Albo je tak schowałem, albo się po prostu skończyły. Widać, że ten pas jest przesunięty, natomiast on nigdzie po całej długości nie puka i tak dalej, więc na pewno go tak zostawię na razie. No i ten kubełek, który jest powyżej, po prostu już jest na jednej śrubie, a to dlatego, że on musi zbierać materiał z dwóch kubełków, które są przed nim, czyli zawsze jest pełen. No a to niestety nie sprzyja szczególnie temu podrywaniu podczas nabierania. Więc zaraz się tutaj biorę, tutaj chociaż jeden zamienię, a tamtego spróbuję przymocować na swoje miejsce. Udało się znaleźć. Mam tu trzy na zapas, bo tutaj trzeba dołożyć. Tu już jednego mam. Tu jest, tu jest, tu jest. O, tam jeszcze. Jeszcze kolejnych nie ma, więc nie odkręcam starych śrub, tylko po prostu dam tu, pomiędzy, wyżej też. Trzy kubełki dołożę, już będzie dużo lepiej to działało. No i przez to, że tu się pozrywało, no to musiałem podajnik odepchać i zboże tam leży na dole. Zresztą te osłony pordzewiałe całe, dlatego tutaj przykładam jeszcze takie deski, żeby to docisnęło i ogólnie jest ok. No ale zboże muszę jeszcze wybrać. Muszę tam poczekać, aż mi ktoś pomoże, bo samemu to jednak ciężko troszkę z dołu do góry skakać. Także zakładam to. No i widzicie, takie są uroki podajnika.
No i wydaje mi się, że wszystko, co miało być wymienione i czego brakowało, to dołożyłem. Od czasu do czasu słychać puknięcia, bo normalnie są tu śruby zamkowe. Natomiast no ja założyłem na kwadratowym łebku, bo jest wygodniej po prostu. Kurde, zamkowe to wiadomo, jakbym miał klucz dobry udarowy, to by dociągnął, a tak to no jednak płaskim kluczem jest łatwiej gdzieś tam sobie dociągnąć. O, także widzicie, on chodzi dosyć cicho. Dostanie zboża to już w ogóle. No jest przesunięty w tą jedną stronę, ale dopóki chodzi, wszystko jest dobrze, to nie dotykam. Po co psuć coś, co działa? Godzina 7 z małym kawałkiem. Kolejny wietrzny dzień. Od wczoraj stoi tutaj auto po zboże. No kierowca dzwonił późnym wieczorem, że może dojedzie. No i czy jak dojedzie, czy mógłby przynocować. On mówi, że nie ma problemu. Jak najbardziej, niech tylko zadzwoni wcześniej. Znaczy no, niech zadzwoni, jak będzie pod bramą, to mu bramę otworzę. No i też zadzwonił wcześniej, że będzie koło 11, no ale był chyba w pół do 11, więc wcale nie jakoś tak późno. Także otworzyłem mu bramę, mówię, nie ma problemu, wszystko jest ogrodzone, możesz sobie spokojnie pauzę strzelić, czy tam po prostu, no wyspać się. No i umówiliśmy się, że załadunek będzie po 8. Ja pojadę chłopaków do przedszkola zawieźć. Tu już sobie przygotowałem i jeszcze tylko wagę już włączę sobie, odpalę i zaraz idę właśnie do domu, też się ogarnąć i przebrać. Biorę chłopaków i jedziemy do przedszkola i później zaczynamy załadunek. A wieje dzisiaj znowu jak diabeł. Już jest chyba, nie wiem, znaczy tak naprawdę to jest cały tydzień. Cały tydzień jest wietrzny. Dzisiaj mamy piątek i praktycznie dzień w dzień wieje, dzień w dzień wieje. Przestawiamy się na koniec praktycznie. Tak sobie kierowca zażyczył. Dobra! Tak zażyczył i tak ma. We wtorek miałem załadunek na taką brudną naczepę. No ale kierowca wyczyścił ją w miarę i wszystko było ok, no. Zobaczcie, jak wentylator wywiewa zarówno plewy, jak i kurz. Fuh. O. Daje niemiłosiernie. Malutki wentylator. A napierdziela jak wściekły. Auta z pszenicą pojechały, czekam jeszcze na kolejne odbiory. No ty co? No chodź tu. Czekam na kolejne odbiory, natomiast no, na giełdzie zrobiło się znowu czerwono i standardowo zaczynamy się zastanawiać, jak to będzie wyglądało w przyszłości. No ale to jest praktycznie co roku tak, gdy te ceny zaczynają wachlować, no to no nigdy nie wiemy tak naprawdę my w tej naszej branży, po ile, w jakiej cenie sprzedamy te nasze płody rolne. I tak naprawdę to jest od pokoleń, czy też od lat jest ta sama historia, no nie wiemy, po prostu do tego trzeba się przyzwyczaić. Pracujemy w takiej, a nie innej branży, że no nie tak wygląda ten rynek, który jest od nas Niezależny, na który my nie mamy wpływu. Natomiast no już wiadomo, że ceny dzierżaw z zasobów Skarbu Państwa, z KOWR-u będą drogie w tym roku, no bo była wysoka cena w tym kwartałach, kiedy te stawki są wyliczane. I to też jest niesprawiedliwe dla całego kraju, bo nie wszędzie były takie ceny, jakie sobie GUS wyliczył, bo to bodajże GUS wylicza, prawda? Natomiast no i zaczyna się gdzieś tam podnosić pewny jakiś tam lament i tak dalej. Natomiast gdy cofniemy się do zeszłego roku i te stawki za ceny dzierżaw z państwowych zasobów były zdecydowanie niższe, a ceny na płody rolne były zdecydowanie wyższe, no to wtedy jakoś no nikt nie narzekał, nie? Nikt nie marudził. Czy ja rozumiem, że jakby te stawki będą wysokie, prawda? Tylko że idąc na państwowy przetarg, no rolnicy sami się decydują na takie, a nie inne stawki. To jest troszeczkę tak, jak ja bym miał pretensje do osoby, od której dzierżawię ziemię, że nie wiem, albo odwrotnie, gdyby ta osoba miała do mnie pretensje, że słuchaj, no ten rok był taki i taki, ceny były takie i takie, plony takie i takie, ty mi za mało płacisz. A w kolejnym roku byłoby odwrotnie, byłaby susza czy jakieś inne zdarzenie losowe i plony byłyby niskie, ceny byłyby niskie, ja bym miał pretensje do właściciela, że mamy tak wysoki czynsz ustalony. To godząc się na jakąś dzierżawę, no ja podejmuję pełną świadomość tego, że może być raz lepiej, raz gorzej. Właściciel też ma świadomość tego, że raz może być lepiej, raz gorzej. Siadamy wspólnie, ustalamy jakąś tam stawkę i obaj albo oboje się na to godzimy. Natomiast idąc na jakiś przetarg, my też godzimy się, dając taką, a nie inną cenę. I też mamy świadomość tego, że cena bardzo często jest właśnie uwarunkowana cenami w poszczególnym jakimś tam okresie, w poszczególnym terminie, nie, w poszczególnej części roku, więc mamy świadomość tego, że raz ta cena będzie niższa, raz będzie wyższa. Więc ja troszeczkę nie rozumiem tego zdziwienia, że nagle w tym roku cena będzie wysoka. To jest, wydaje mi się, normalne. No, pracujemy na tym gospodarstwie wiele lat, więc nie liczymy też jakby doprowadzenia gospodarstwa do inwestycji i tak dalej. Nie bierzemy pod uwagę jednego roku, tylko bierzemy jakieś tam zyski i koszty z przeciągu kilku lat. W ogóle osobnym tematem są same stawki dzierżaw, bo bardzo wiele osób mówi, że ledwo, ledwo wiąże koniec z końcem, że tu już za chwilę te gospodarstwa padną i tak dalej, i tak dalej. Ma świadomość tego, ile trzeba włożyć w to gospodarstwo, żeby później móc wyciągnąć. Natomiast w momencie, gdy decyduje się na to, że dobra, no jednak kończę biznes, kończę to gospodarstwo, nie wiem, idę do pracy, chcę mieć spokojną głowę i tak dalej, i tak dalej, nagle wyrzucane są bardzo wysokie stawki za dzierżawy i też bardzo często my jako rolnicy sami napędzamy te wysokie stawki dzierżaw, podbijając czy między sąsiadami, czy różne historie. U nas może na szczęście nie jest to tak widoczne, bo jak ktoś ma coś ugadane, to drugi mu się zazwyczaj nie wpiernicza w biznes. Do tej pory przynajmniej ja tak nie znałem takich historii.
Może po prostu się nie interesowałem, nie wiem, no. Natomiast są rejony, gdzie te stawki dzierżaw są bardzo wysokie, a są takie, gdzie są jeszcze w miarę normalne, powiedzmy tak jak u nas. Natomiast no niektórzy też chcieliby, właściciele, horrendalnych pieniędzy, uważam. I ja też rozumiem to, że to właściciel ustala stawkę, za którą chciałby oddać swoją ziemię. Natomiast też warto mieć pod uwagę to, że skoro mi, jako właścicielowi, gdybym chciał oddać ziemię w dzierżawę, no ledwo się opłaca, to jak ma się opłacać wydzierżawiającemu osobie, która chce wziąć tę ziemię, chce ją uprawiać, skoro my jeszcze dajemy takie horrendalne stawki czynszów. Sam miałem teraz jakby propozycję, znaczy propozycję może nie, jest ziemia do wzięcia w dzierżawę i ja zaproponowałem swoją stawkę, właściciel ma swoją stawkę, nasze stawki różnią się od siebie, może nie jakoś bardzo dużo, ale jednak. I jakby ja rozumiem, jakby z pełnym szacunkiem stwierdzam, że właściciel decyduje, czy jemu zaproponowana przeze mnie stawka odpowiada, czy nie. I też rozumiem to, że on by chciał dostać z jednej strony więcej, bo te czasy są niepewne i tak dalej. Natomiast z drugiej strony też właśnie biorąc pod uwagę propozycję, którą ja dałem, też powiedziałem, że wyliczyłem sobie koszta, jakieś tam ryzyka, jakie mogą być i tak dalej, i tak dalej. Podałem kwotę, która według mnie jest tą kwotą graniczną i którą ja jestem w stanie za tyle zapłacić. Tym bardziej, że u nas te ceny dzierżaw nie są po 3000 plus i tak dalej, tak jak wiem, że są w innych regionach kraju. Dlatego ja patrzę na nasze tu uwarunkowania, na to, jak u nas wygląda ten nasz biznes tutaj w naszym rejonie. I też mi się wydaje, że stawka, którą ja zaproponowałem, no jest godna. Natomiast to właściciel decyduje. I tak jak wspomniałem, w takich powiedzmy w takiej współpracy między rolnikami, gdzie my sami się dogadujemy między sobą, no nie możemy mieć absolutnie do nikogo pretensji, że stawka jest taka, a nie inna, że jest za wysoka albo za niska. Natomiast tak jak wspomniałem, jak idziemy na przetargi ogólnodostępne i podbijamy sami podbijamy te kwoty i potem się okazuje, że te kwoty są za wysokie i potem ceny za dzierżawę, bo cena za zboże w tym okresie była bardzo wysoka, jest w ogóle wystrzelona w kosmos i nagle mamy, nie wiem, nagle chcielibyśmy, żeby te ceny były niższe, nagle byśmy chcieli, żeby nie wiem, państwo nam umorzyło albo coś. To uważam, że akurat jest takie nie w porządku. To jest moje przemyślenie. Zdaję sobie z tego sprawę, że wiele osób się ze mną nie zgodzi. Zdaję sobie z tego sprawę, że są takie miejsca w Polsce, gdzie jest o tą ziemię bardzo trudno i żeby dostać jakiś kawałeczek, no to trzeba bić się gdzieś tam do wysokich tych pułapów. I o ile komuś się to spina, ktoś jest przygotowany, żeby tyle zapłacić, to okej, ale w momencie, kiedy ktoś wyrzuca taką wysoką dzierżawę i potem sobie mówi, że nie, no jednak to jest za dużo, panie, weźcie mi, zróbcie taniej, to już to uważam, że nie jest okej. Takie moje dzisiejsze przemyślenia. Do zobaczyska, cześć!